Po 15 latach sądowej batalii zapadł wyrok w głośnej sprawie, jaką miasto Tarnów wytoczyło rodzinie Sanguszków o prawo do działek z ruinami zamku na Górze Świętego Marcina. Ta sprawa bulwersowała mieszkańców Tarnowa, bo zamkowe wzgórze wszyscy traktowali jako własność miasta, pamiętając o deklaracji księcia Romana Sanguszki z 1938 roku na sesji Rady Miejskiej. Oddając miastu Górę Świętego Marcina, wypełniam nie tylko moralny testament moich przodków, ale idę przede wszystkim za głosem swego serca, kierowanego głębokim przywiązaniem do Tarnowa. Dlaczego więc książę Paweł Sanguszko, wnuk księcia Romana, nie uszanował woli dziadka i nie uznał tej darowizny, a sprawa trafiła do sądu?
Niestety ta wola księcia darowania terenu nie została urzeczywistniona, ponieważ nie sporządzono aktu notarialnego. Wybuchła wojna, książę Roman Sanguszko wyjechał z Polski i zmarł w Brazylii na emigracji.
Przez długie lata sprawą wpisu do ksiąg wieczystych nikt się w Tarnowie nie przejmował, aż do 2008 roku, kiedy gruchnęła wiadomość, że książę Paweł Sanguszko sprzedał zamkowe wzgórze firmie deweloperskiej.
W 2007 roku jego następca uzyskał wpis w Księdze Wieczystej na podstawie stwierdzenia nabycia spadku i wtedy pojawił się problem. W związku z tym wytoczone zostało powództwo o uzgodnienie treści Księgi Wieczystej z rzeczywistym stanem prawnym, ale miasto nie powoływało się tu na te zdarzenia z 1938 roku, bo jak już mówiłem, nie powstał akt notarialny. Natomiast powołano się na dekret o reformie rolnej i ta sprawa toczyła się w sądzie rejonowym od 2008 roku aż do teraz.
Wygrana batalia sądowa o działki na popularnej Marcince spowodowała, że w Tarnowie rozgorzała dyskusja, czy nie warto by odbudować zamku, który byłby wizytówką miasta. W tej sprawie głosy są mocno podzielone.
Odbudowa zamku w jakimkolwiek fragmencie stanowi atrakcję turystyczną dla mieszkańców i tych osób, które przyjeżdżają zwiedzać Tarnów, więc myślę, że warto by było też o te pieniądze powalczyć w Ministerstwie Kultury i myślę, że będę też rozmawiał z panem prezesem Władysławem Kosiniakiem, aby tym tematem się zainteresował.
Na pewno w pierwszej kolejności trzeba zrobić wykopaliska do końca, bo my dalej nie wiemy jeszcze wszystkiego o tym zamku. I naprawdę takie radosne, hura optymistyczne podchodzenie, że no, się zbierze jakieś pieniądze i coś tam się zrobi, to no, licząc tą powierzchnię, którą znamy do tamtej, no to są dziesiątki milionów koszt zrobienia tego, ale to jest dalej jest koszt unaocznienia tego, co tam jest w ziemi, czyli tego odkopania i zabezpieczenia. Nie mówimy o odbudowie zamku. Nie, to dopiero wyciągamy to, co jest spod ziemi. I to jest tyle.
Problem w tym, że trudno planować jakiekolwiek prace rekonstrukcyjne na zamkowym wzgórzu bez wiedzy, jak ten zamek naprawdę wyglądał. Według tarnowskich historyków nie zachował się żaden wiarygodny obraz czy szkic zamku na Górze Świętego Marcina. Czy aby na pewno?
Jak powstało stowarzyszenie, to już cały czas słyszeliśmy o czymś takim, że w Uppsali, takim w Szwecji, w tym muzeum, prawda, znajduje się bogata dokumentacja zamku. Skąd się to wzięło? Podczas potopu szwedzkiego Szwedzi mieli taki bardzo dobry zwyczaj, jak się okazało, bo to już nie jeden obiekt na tym skorzystał, że to, co zdobywali albo mieli wysadzić, czy zniszczyć, czy podpalić i tak dalej, to dokumentowali to. Zawsze mieli ze sobą rysowników takich naprawdę wybitnych, bo jakość tej kreski i dokładność jest niesamowita. I z jednej strony było rysowanie obiektów, z drugiej strony było nieraz rysowanie na przykład bitew. I ta bitwa była tak wyrysowana, że w tle tej bitwy widać było na przykład taki zamek. I to naprawdę pomogło niejednokrotnie do ustalenia jakichś tam szczegółów, typu ile było wież w ogóle w zamku, nie? Bo nie było wiadomo.
Jako redakcja Ilustrowanego Kuriera Codziennego postanowiliśmy sprawdzić ten szwedzki trop. Wystąpiliśmy z prośbą do władz Uniwersytetu w Uppsali o zgodę na przeglądnięcie archiwum, w którym być może znajdują się szkice zamku na Górze Świętego Marcina w Tarnowie. O wynikach poszukiwań będziemy informowali na bieżąco naszych widzów i czytelników.